My wszystko przyciągamy na zasadzie prawa przyciągania, czyli lustra i na zasadzie tego, że jesteśmy komórkami w ciele Boga, czyli jakby jesteśmy fraktalem Wszechświata. Czyli jeżeli ja na przykład chciałabym poznać Bruce'a Liptona, to Wszechu tak to ogarnie, że moja koleżanka będzie się nagle widywać z jego siostrzeńcem, tak? Ale ja nie mam nad tym kontroli. To wszystko oddaję wyższej sile. Więc może manifestacja to nie jest tutaj dobre słowo, zależy jaką kto ma definicję, ale rzeczywiście udało mi się po prostu dojść do życia moich marzeń. Więc pamiętajmy o tym, jak w ogóle dzieje się to, że my manifestujemy rzeczy. To nie tylko, że my, jako my tworzymy coś, to jest też całe mm, połączenie ze wszystkim, co istnieje, które umożliwia nam to, że coś się dzieje w naszym życiu. Więc zaufajmy temu, miejmy konkretnie cele wyznaczone, czego chcemy, ale nie miejmy przywiązania do tego, jak, kiedy się to stanie, bo wtedy możemy ograniczyć wszechświat w tych bramkach i potencjałach, w jaki sposób to może do nas przyjść. Więc możecie się nauczyć na mojej historii, że po prostu te rzeczy nie były do przewidzenia. Nie dało się ich jakby wymyślić umysłem, bo to jest tak po prostu no, niestworzone, tak magiczne, jak to się stało, że no nigdy bym na to nie wpadła.